Witam Państwa, Piotr Aleksanderek, firma AGROAS. Jesteśmy dzisiaj z wizytą u naszego klienta, pana Adama Palińskiego, w miejscowości Wilków Średzki, powiat średzki. Jesteśmy na ocenie, można powiedzieć, końcówki rośnięcia pszenicy Euforia, z którą chcemy ocenić, jak, jak ona sobie poradziła wiosną tego roku. Może pan Adam coś powie o, o swoim gospodarstwie, jaki areał, dlaczego ta odmiana, a nie inna.
Adam Paliński, gospodarstwo mieści się w Wilkowie Średzkim, gospodaruję na trzystu sześćdziesięciu hektarach. Uprawiam pszenicę ozimą, jęczmień ozimy i rzepak. Jesteśmy na plantacji odmiany Euforia. Przed plonem tej, tutaj na tym polu był rzepak ozimy. Pszenica była siana dwudziestego siódmego września w ilości sto dziesięć kilogramów na hektar. Dlaczego odmiana Euforia? Ponieważ w tamtym roku bardzo dobrze się sprawdziła, dała bardzo dobry plon, no i przede wszystkim parametry ziarna w tamtym roku były więcej niż zadowalające. Plon tej pszenicy w ubiegłym sezonie przekroczył dziesięć ton, parametry ziarna, gęstość od osiemdziesięciu do osiemdziesięciu trzech, białko od dwunastu do piętnastu, gluten trzydzieści trzydzieści dwa. Uważam, że ta odmiana pszenicy jest taka stosunkowo wdzięczna, jeżeli chodzi o uprawę. Nie wymaga szczególnej ochrony herbicydowej, bo jest po prostu genetycznie zdrowa, jest stosunkowo sztywna, także jeżeli chodzi o regulację wysokości, grubości źdźbła, też nie należy do najbardziej wymagających.
Myślę, że pan Adam powiedział w większości zalet tej odmiany. Może ja sprecyzuję, jak, jak mniej więcej wygląda ta odmiana i, i dlaczego się sprawdza. Pan Adam gospodaruje w rejonie, myślę, słabszych troszkę pól, trzecia, czwarta klasa i widać, że ta odmiana sobie daje radę. Na ten moment widzimy, realnie rzecz biorąc, kłosy wypełnione, są zapylone, nie widać efektów suszy na kłosach. Oczywiście na, na roślinie gdzieś w dolnych partiach już to jest widoczne, ale, ale kłos jest pięknie wypełniony.
Jest to odmiana, realnie rzecz biorąc, średnio wysoka. Nie jest to łan zbyt wysoki, nie jest pełny, żeby był zbyt gęsty. O kłosie luźnym. Kłosie, kłos jest w miarę luźny, więc to de- decyduje też o, o wypełnieniu ziarna. Widzimy efekty niestety na tych polach, że troszeczkę nam zabrało plonu, bo mamy jakieś pięterko mniej niż powinno być, ale myślę, że, że masa tysiąca ziaren i jakość tego, tego e, ziarniaka powinna nam to skompensować. Odmiana e, polskiego hodowcy H R Strzelce, więc to też e, decyduje o tym, że, że ta odmiana jest wyprodukowana na warunkach polskich, tak? Więc e, powinna sobie w miarę w, naszych, w naszym położeniu klimatycznym dawać radę i to widać. Jeśli zwrócimy uwagę jeszcze na, na zdrowotność tej odmiany, jest bardzo zdrowa. Praktycznie nie widać żadnych czynników chorobotwórczych na liściu flagowym i podflagowym. Realnie rzecz biorąc, przebarwienia są tylko na najniższych, na najniższych partiach, gdzie to już jest efekt po prostu kończenia rośnięcia uprawy. Jeśli pozwoliłem sobie teraz wyrwać kłosy czy, czy, czy roślinę, zobaczymy, że efekt skracania jest bardzo dobry, przez pana tutaj wykonany. Widzimy, że zabieg na tę jedynkę, czyli łamliwość podstawy źdźbła i choroby dolnych partii jest bardzo dobry. Praktycznie nie widać żadnych oznak łamliwości czy, czy innych, innych złych czynników. Pokrój rośliny jest bardzo ładny. Jest ona bardzo, ma bardzo dobrą zdrowotność, tak? Nie, nie, nie potrzebuje zbyt, przyjmijmy, drogiej ochrony. Jesteśmy w stanie to zrobić odpowiednimi środkami. Jeśli chodzi o zimotrwałość, to też jest bardzo dobra zaleta tej odmiany. Jest to na poziomie na dzień dzisiejszy pięć i pół sześć według Soboru, więc w naszych warunkach jest to bardzo, bardzo dobry wynik. Czyli tutaj mamy też dodatkowy czynnik, który powoduje nam, że jesteśmy, siejąc tą odmianę, jesteśmy bezpieczni, że ona przezimuje i zachowa um, odpowiednią obsadę na wiosnę. Też co cechuje tą odmianę? Odmiana jest bardzo odporna na wyleganie. Przez to, że nie jest wysoka, bardzo dobra zdrowotność, nie ulega wyleganiu. Oczywiście w normalnych warunkach.
To się przekłada też na koszty zbioru, gdzie wiemy, że jeśli łan jest stojący podczas zbioru, te koszty też można obniżyć e, paliwa, czasu. E, też e, jeśli ziarniaki są e, odpowiedniej dojrzałości, nie są wylegnięte, nie ma ziarna pośredniego, to co pan Adam powiedział, w zeszłym roku udało się uzyskać gęstość ziarna zasypowego ponad osiemdziesiąt kilogramów na hektolitrze. To jest bardzo dobry wynik w naszych warunkach. Kończąc wizytę u pana Adama, jeszcze dopowiem, że odmiana nadaje się bardzo dobrze na mozaiki glebowe, czyli radzi sobie i na ciężkiej glebie, ale również z niedoborami wody. To, co widać za nami, jest góreczka, jest podsuszona, ale efekt jest taki, że, że tam na pewno będzie jakiś plon. Może nie rewelacyjny, ale ona nie umarła do końca, więc ona się nadaje w latach mokrych i suchych. Ten plon jest e, odpowiedni. Myślę, że odmiana powinna się kolejny rok sprawdzić w uprawie, w plonie. Myślę, że kolejny rok będzie biła rekordy.